19 stycznia 1945 roku generał Leopold Okulicki wydał znamienny rozkaz rozwiązujący Armię Krajową, tą największą armię okupowanej przez Niemców Europy. Rozkaz ów podyktowany był chęcią wytrącenia Sowietom argumentu o rzekomej współpracy AK z Niemcami. Miał również umożliwić byłym już żołnierzom Armii Krajowej zalegalizowanie się w nowej komunistycznej rzeczywistości. Już w lutym 1945 roku na ulicach polskich miast pojawił się znamienny plakat informujący, iż Armia Krajowa była zaplutym karłem reakcji, a więzienia, areszty i obozy NKWD i UB zapełniały się coraz liczniejszymi żołnierzami Armii Krajowej. Paradoksalnie głównym beneficjentem tego rozkazu okazali się komuniści, dla których rozczłonkowana była już Armia Krajowa nie była wystarczająco godnym przeciwnikiem.